Zamknijcie łeb. Ajajaj. No to cała paczko. Paco chyba idzie na pierwszy ogień, co? Dobra, ja sobie... Ja ma... zobaczę kamery. Kapi, Maciek, Zyfek, Brian Szymcuk. Brian, <laughs> nie Szymcucha, by the way. Dobra, jest troszkę śmieszne. Mm. Tutaj jest dużo osób. O, Boniu. Czy ja kogoś zobaczę? O kurde, ciało. Dobra, went, szybko. Czemu mam tutaj... A, dobra, mam pokazane zadanie, chociaż nie jestem impostorem. O, to PogChamp. Dead body reported. Dobra. Ja nikogo nie zabiłem.
Gdzie ciało?
Elektryku numer?
Brian zabił dwóch. PogChamp.
Ciało.
W elektryku chyba było ciało.
W elektryku. Paco stąd wychodził. Paco wychodził i...
No widziałem właśnie, jak wchodził on tam.
A ktoś wchodził jeszcze do Wenta.
Kto wchodził do Venta? Przyznajcie się.
Jak...
Albo może powiedz, powiedzcie, gdzie co, każdy był itp.
Tak. Dobra.
Paco wychodził z elektryka normalnie.
Jak to przysłowie mówi?
Ktoś wychodził z Wenta.
Czekaj, czekaj, jak to przysłowie mówi? Find był w wencie.
Nie byłem w Vencie. Ja byłem po prawej stronie i tam szedłem od O dwa i właśnie wszedłem do kafeterii, kiedy ten...
A kto był w security albo w medbayu?
Mam pytanie, Find.
No, masz pytanie.
Find, można, mo, można wejść y, na twojego live'a i sprawdzić, czy byłeś w wencie?
Nie.
Nie.
Wytyfy.
Będziesz miał kika za to.
Okej.
Za to to możesz bana co najwyżej dostać.
No.
Ja dałem skipa, bo ja nic, nic, nic nie wiem, nie wiem, nic.
Okej.
Elo, ben.
No wiem, że nic nie wiesz, ale nie musisz się tym chwalić.
Dobra, to był Brian. PogChamp.
Ty mnie zostaw w spokoju, Menelu.
Mówisz o sobie?
Ale hej.
Dobra. To co, kilujemy Zywka? Kilujemy Zywka! Jest, jest, jest!
Hmm, ja na wencie sobie postoję.
Ej, dobra, panowie, na dzisiaj. Słuchasz mnie? Ja na dzisiaj kończę.
PogChamp.
Nara.
Dobra, czekajcie. Y, ja sobie sabotuję światło, co? Sabotuję... A, nie mogę. O co chodzi? Co się stało?
Wzrok się nie myli, to był Brian. Zabił e, Kawpifa.
Ja nie mogę nic w tej rundzie zrobić, to jest bez sensu.
E, a czy to, czy to powiedział y,
Mówcie kapi.
Ale czekaj, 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 czekaj.
Maciek czy Zyfek? Co to powiedział?
Gdzie on go zabił? Gdzie on go zabił?
E, jak jest...
No właśnie.
E, patrz, nie, daj mi, daj mi powiedzieć.
Skoro byłeś na kamerach, no to powinieneś wiedzieć.
No przecież chciałem powiedzieć, ale ty się wtrąciłeś. Jak się idzie do prawej, nie? Schodzisz na dół, idziesz w lewo, schodzisz na dół i tam leżało, y, tam widziałem, jak Brian zabija.
To mówi Maciek?
Tak.
<laughs> A wiecie, Maciek, wiesz, że ja z tobą cały czas byłem?
Dobra, jak Maciek kłamie.
Zaufajcie mi, błagam was, zaufajcie mi.
A że to Maciek jest? Maciek jest, ja cały czas z tobą byłem na kamerach.
Brian, głosuj.
Dobra.
Dobra, nice. Teraz robimy double killa, jest. Mm. La la la. Zywka trzeba zabić. Zyfek musi umrzeć. Nie no, co wy chcecie?
Co wy, wy macie?
No właśnie.
Słuchajcie, ja widziałem Maćka, co był na kamerach, więc Maciek nie kłamie.
A kogo on widział, jak zabijał?
Briana.
Jak Brian
Ja daję na Briana.
Albo to, albo to jest Maciek z Kubą.
Dobra. A to Brian.
Widziałem, że to jest, wi- widziałem na kamerach, jeszcze się świeciło, a ty nie zauważyłeś.
Jak, jak Brian, no to też Paco wcześniej Mać... Nie, nie wiem już w sumie. Briana trochę ten, a na Maćka.
Paco i Fajn zagłosowali w...
Nie wiem.
Myślę, że Paco to może być
No wy ślepaki. Jak wy tego możecie nie widzieć, że oni cię bronią?
Mówiłem.
Mhm.
Nic nie mówiłeś, siedziałeś ci.
I teraz mam to, mam to ugrać, tak? Mega.
To znowu.
To jest Paco.
To co? Czekaj, czekaj, czekaj. To Finda głosujemy, bo bronił Briana?
Co? Kiedy broniłem Briana?
No bronił. Broniłeś go.
Co? Ty broniłeś Briana, mówiłeś, że Mać na Maćka mamy zagłosować. W po, w, jeszcze w dwóch poprzednich.
Nie mówiłem tak.
Mówiłeś! Nie w poprzedniej, tylko w dwóch, po, w tej poprzedniej, poprzedniej.
Nie mówiłem.
Nie mówiłem, nie mam dowodów.
Ja nie wiem, ja skipuję.
Nie wiem.
Mówiłeś! Mówiłeś to.
Nie mówiłem.
Mówiłeś!
Masz bana.
No nie wiem.
A ty broniłeś Briana.
Dobra, ja na Finda.
Nie broniłem!
Broniłeś go.
No nie, Maciek, na
Nie!
Nie bronił mnie, ja się broniłem sama.
Finda miało być.
Nie wiem, wylew macie.
Maciek, na Finda miało być.
Nie, nie broniłem go, wytyfy. Nie wiem, o co chodzi.
No nie wiem, nie było podstaw, żeby...
Cześć.
Nie, nie broniłem ani jednego. Cicho siedziałem. Siema, Faker. Kurde. Słabo. Mega giga słabo. Zauważył to.
Dobra, to jest na sto procent find.
Halo?
Maciek, zaufaj mi.
E, Czekaj, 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 czekaj.
Paco.
Ale skąd wiesz?
Patrz. Cicho, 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 cicho. Mam megafon.
Ponieważ ja ciągle z Maćkiem chodziłem.
Czekaj. Właśnie, czekaj, czekaj. Widziałem Kubę i Maćka na kamerach razem.
Dobra, dobra.
No, no to, no to fajnie.
Czyli Paco, czyli Paco. Wiadomo.
Bez kitu.
Ej, dobra, byłem, ale Paco, ja nie broniłem w ogóle Briana, ja cicho siedziałem cały czas.
Tak, jasne. No właśnie.
Jak to nie broniłeś?
No nie broniłem,
A Brian,
Nie bronił mnie.
ja, ja cicho siedziałem.
Brian, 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 a dlaczego ty nie patrzysz, czy cię kamerka świeci, czy nie?
To nie wiem. Ktoś go bronił.
O, jestem tym.
Zagram w chess P V P.
Dobra, sorki. Myślałem, będzie można zagrać. No mamy akurat jedno miejsce, także kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Kto pierwszy, ten lepszy. Ja wchodzę w nich. Chodź, chodź, chodź. Mm. Oni dalej siedzą na kamerach. I oni będą widzieć, że ja stąd ten. Dobra, jolo. Albo nie.
Halo?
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 Halo.
What did you see?
Eee, więc sytuacja wygląda w taki sposób. E, szedłem na początku z Paco, Paco tam skręcił do elektryka, ja poszedłem prosto tam, e, no tam dalej, wiecie, do storage.
Słuchajcie,
I no, ale czemu ty mi wchodzi w słowo? I ja sobie wracałem, yy, wszedłem sobie do elektryka i leć, leżało tam ciało tego, Paco.
mogę coś powiedzieć?
Tak.
Tak.
Dobrze, po pierwsze, po tej rundzie kończę, a po drugie, yy, chciałbym powiedzieć, że tak, widziałem, jak Find i Maciek trzymali się ciągle razem.
Nie. E, Po drugie, to nikogo nie obchodzi.
Czekaj. Widziałem, jak Find i Maciek trzymali się ciągle razem. Potem widziałem na kamerach,
Ale na co mam czekać, skoro nikogo to nie obchodzi?
potem widziałem,
Ja to...
Skoro wiem, że to ty.
Ja to jest skip.
potem widziałem, jak Find i Maciek idą w stronę elektryka, bo tak wiecie, na kamerach w dół poszli, nie? Potem widzę, że chyba zielony,
Ale ja z Paco szedłem w dół, <laughs> także no nie wiem, o co ci chodzi.
tak?
Tak.
A mi się zdawało, że z Maćkiem. No to z Paco.
Nie, no ja z Paco szedłem.
Y, to, to...
Kuba, coś kręcisz.
Kuba, to chy...
Czekaj, a Paco nie żyje. Paco nie żyje.
No ale przed chwilą wytłumaczyłem ci, co się stało
Kop...
Słuchaj,
przecież.
Kuba, Kuba.
chciałem ci tylko powiedzieć, chciałem... Cicho bądź, cicho bądź.
Ch- chyba, przecież ty nic nie widzisz, ty jesteś ślepy.
Ja chcę...
I to co ty mogłeś widzieć?
Słuchaj, chcę tylko powiedzieć, chcę tylko powiedzieć coś. Yy, ja, yy, mi się zdaje, że to Find, ponieważ zdawał...
Ale ja ci nie pozwalam.
Zamknij ryj!
<laughs> No to chodź.
Zdaje mi się, że to jest Find, ponieważ z, y, chyba Find wychodził z elektryka, zobaczył mnie, że idę w stronę elektryka, to szybko wszedł i zreportował.
Ale po co ja mam zamykać ryj, skoro ty paplasz?
Ale ja już byłem za elektrykiem i wchodziłem do elektryka.
Jak kurde baba na targu.
Nie wiem, na kogo wy zagłosowaliście wszyscy?
Ja dałem skipa.
Mm, no, ja na Maćka, bo on skipuje.
Aha, bo skipuję to na Maćka. Dobry argument.
Według
Wiem.
Nie wiem.
mnie to jest Find.
Kogo?
Nie wiem na kogo.
Find albo Kuba i tyle.
Ja skipuję.
Na starego z mlekiem.
Nie, bo mi się zdawało, że z Maćkiem, ale Paco to taki podobny kolor fioletowy i czarny.
Zauważcie, że Brian na mnie zagłosował.
Dobra. Nie można, nie można zabijać Kuby, bo jest jednym z podejrzanych, także no. Tak to wygląda. Maciek, czemu idziesz ze mną? Musimy chyba być oddzielnie. Tak mi się coś wydaje. Mm, mm, mm. Cyk, cyk, cyk.
Nie, nie mogę sabotować o dwa.
Raz, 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 raz. Ty, a ty co kurwa odtwarzasz?
No ale że Kapi cały czas tu stoi? Jesteś kozak zawodnikiem w tą grę? Nie, bo właśnie Kapi mnie widział. Mm. Dobra. Double killa robimy jak coś.
No dawać! Wszystkie gry muszą się tak kończyć.
Nie, no czemu?
S, S, dobrze.
O, dobra, jest. <laughs>
Dobrze.
Wiedziałem.
Nie no, Find ma wylew.
Wiecie co najlepsze? Ja z Fajndem jesteśmy mistrzami, chłopie. Ja mu zamykam drzwi, on zabija.
Pozwoliło.
Hu, znowu, dobra. PogChamp. Ale że trzy gierki pod rząd? Łatwo, tak jest, tak jest. Co, robimy double killa, Maciek, come on. Double killa, Maciek. O, już teraz to za późno. Kurde, Kapi może stać. O, Ksyczen, dobra. Nie! Nie wierzę! Kapi jest pieprzonym po prostu, nie wiem, farciarzem, no tyle powiem. Ja go muszę zabić, ja go muszę zabić. Dobra, gówno. Zablokuję mu przejście. I, ka i Kapiego teraz musimy zabić. Ja sobie poczekam przy emergency. Nie, <laughs> o nie!
Gdzie?
Nic nie poszło po mojej, po mojej...
Tak, ciało, ciało znalazłem w y, kafeterii, chłopie przy stole sobie usiadł.
Dobra. Nie.
Ten.
Ogólnie Faker był bardzo blisko kafeterii, bo był po prawo i robił y, upload albo download. Download.
Robiłem download.
To też mi się zdaje, że to faker.
Ja! Nie!
A czy... No dobra.
Sekunda, mogę się wytłumaczyć. A więc tak, to było tak. Y, Ja sobie poszłem do admina, y, bo miałem swap, swipe kartą i kabelki.
Może, może, może to uda się wygrać jeszcze.
Potem poszłem y, do Weapons, y, bo miałem upload.
Nie miałeś swipe.
Po pierwsze, mogę coś powiedzieć?
Y, No i
Był, nie byłeś w Weaponie, bo byłeś i robiłeś oksygena.
mm, robiłem.
Byłem tam na górze, obok kafeterii.
Nie, byłeś na dole, przy, w adminie robiłeś kod na oksygena. Chyba że nie robiłeś to.
Ja robiłem swipe carda.
Robiłem tylko swipe. I robiłem jak O dwa był alarm.
No o tym mówię.
A, no, no to byłem też. No i potem y, tak właśnie coś mi śmierdzi fajnie, bo on tak stał i tak dziwnie pod tym weaponsem. No i nie wiem, nic nie robił.
Weaponsem? A gdzie jest Weapons? A, tam, dobra.
Pod drzwiami stał tak dziwnie.
Ja mam pytanie.
W kafeterii.
Da się, mogą dwie osoby z- zrobić to samo zadanie?
Mogą.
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 Jesteśmy w dupie.
<laughs> Jesteśmy w dupie.
Mm, mm, mm.
Pokrzam w dupie. Nie wiem, Faker jakoś teraz zaczął obwijać fajna, ale nie wiem.
Powiem tak, y, ja mam w medbayu skanowanko.
Nie ma
I, y,
Ale nikt tego nie
Nie mówimy takich rzeczy.
animacji.
potwierdzi.
A, dobra, sorry.
nie zeskipujcie, zeskipujcie i pójdziemy z nim do tego Medbeja.
I tak.
Nie, nie idę za nim do Medbaya.
Ale i tak nikt nie będzie tego widzieć i... No...
Chyba że ma tam questa swojego.
No właśnie.
A, bo są animacje włączone. Zapomniałem.
Ja daję skipa.
Y, Chciałbym też powiedzieć, że jesteście ciuchedami, bo double kill i koniec gry.
Mm, mm, mm. Ale zamknij łeb.
Chciałem powiedzieć, że martwi się nie odzywają.
Nic nie było, o co ci chodzi, człowieku.
Mm, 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 mm. Oskarix. Nic nie mówi. Hmm. Proszę, zabij go. Fix lights. S. A teraz muszę patrzeć, czy ktoś będzie przychodzić.
Co jest nie tak z tym prądem? What the fuck?
Dobra.
Dobra, jeszcze jeden frag i easy. A, a, a.
S?
Ale że...
Hmm.
Kur...
Fajnie.
<laughs>
Czemu?
Bo właśnie Find mi śmierdział.